Lider powiększył przewagę, kolejna drużyna traci szansę na utrzymanie. Zapraszamy na kolejną odsłonę magazynu czwartej Ligi Podkarpackiej, czyli CzwartoLiGolazo, gdzie zobaczycie przepiękne bramki z dwudziestej siódmej kolejki. A co działo się w majowy weekend w najbardziej emocjonującej lidze świata? Drużyny z czołowych miejsc spotkały się z tymi, które biją się o utrzymanie. J K S Jarosław podejmował Czarnych Jasło, Sokół Kolbuszowa Dolna gości w Łańcucie, Kosmos Nowotaniec mierzył się z Orłem Przeworsk, a Iglopol Dębica ze Stalą dwa Mielec. Ciekawie było również w pozostałych starciach, bo padło równo trzydzieści goli. Jako jeden z pierwszych rozgrywany był mecz Ekobalu Stali Sanok ze Strugiem Tyczyn. Gospodarze objęli prowadzenie w szóstej minucie. Piłkę w pole karne dośrodkował Łukasz Tabisz, a do bramki głową skierował ją Rafał Domaracki. W trzydziestej dziewiątej minucie Sanoczanie podwyższyli na dwa do zera. Piłkę podawał z lewej strony Rafał Domaracki, a drugiego gola dla Ekobalu zdobył Maciej Maślany. Nadzieję na punkty w tym meczu dla gości dał Karol Nieckarz, który zdobył pięknego gola z rzutu wolnego. Spotkanie zamknął najlepszy zawodnik meczu Rafał Domaracki, który wykorzystał błąd obrońców gości i uderzeniem zza szesnastki zaskoczył bramkarza gości. Ekoball Stal Sanok Strug Tyczyn trzy do jednego. Zostajemy na południu województwa, bo pierwszego maja Wisłok Wiśniowa spotkał się z Legionem Pilzno. W jedenastej minucie Maksymilian Majk zagrał dwójkową akcję z Jakubem Krokiem i strzałem w lewy róg bramki gości dał prowadzenie swojej drużynie. W pięćdziesiątej drugiej minucie piłkę w pole karne zagrał Arkadiusz Gil. Maksymilian Majk uprzedził bramkarza i z najbliższej odległości podwyższył wynik spotkania, który nie uległ już później zmianie. Wisłok Wiśniowa Legion Pilzno dwa do zera. Tego samego dnia w Kamieniu spotkały się dwa Sokoły, gdyż w gości przyjechała ekipa z Niska. Jedyny i decydujący gol w tym meczu padł zaraz na początku spotkania. Daniel Keleci wywalczył piłkę na połowie przeciwnika, a Dawid Bieniasz przepięknym uderzeniem z dystansu dał prowadzenie ekipie z Niska. Sokół Kamień, Sokół Nisko zero do jednego. W sobotę odbyły się cztery spotkania. Najwcześniej, bo o godzinie dwunastej Iglopol Dębica podejmował rezerwy Stali Mielec. Już w pierwszych minutach padły pierwsze gole tego spotkania. Wynik meczu po kilkudziesięciu sekundach gry otworzył szczupakiem Dorian Buczek. Ten sam gracz dwie minuty później po dośrodkowaniu Tomasza Muchy popisał się jeszcze bardziej efektownym uderzeniem, zdobywając gola nożycami. Iglopol szedł za ciosem i w ósmej minucie po akcji Mateusza Mikulskiego, Doriana Buczka i Tomasza Muchy było trzy do zera.
W końcówce pierwszej połowy nadzieję Mielczanom dał Dawid Tkacz, który uderzeniem z rzutu wolnego zmniejszył nieco dystans bramkowy. Nieszczęśliwą interwencję bramkarz Iglopolu przykrył nieco późniejszymi obronami, a w dodatku w końcówce spotkania po raz drugi do siatki Mielczan trafił Tomasz Mucha. Igloopol Dębica Stal dwa Mielec cztery do jednego. W Sieniawie spotkały się dwa zespoły ze strefy spadkowej, miejscowy Sokół i Głogovia. W dwudziestej minucie sędzia Piotr Kochański podyktował karnego za zagranie ręką jednego z piłkarzy Głogowi w swoim polu karnym, a pewnym egzekutorem jedenastki był Mateusz Padiasek. Kwadrans później lewą stroną akcję przeprowadził Dawid Pigan, jego strzał zdołał odbić Paweł Palko, ale przy dobitce Krystiana Halejcio nie miał już szans. Trzeciego gola gospodarze dołożyli w drugiej połowie. Jakub Stefan podał do Dawida Pigana, ten ograł obrońcę i strzałem przy słupku ustalił wynik spotkania. Sokół Sieniawa Głogovia Głogów Małopolski trzy do zera. Jeśli chcecie zobaczyć naprawdę piękne gole, to zapraszamy na starcie dwóch J K S-ów, Jarosławskiego i Czarnych Jasło. Faworytem byli gospodarze i to oni dominowali na boisku. W dziewiętnastej minucie po dośrodkowaniu Piotra Pindaka szczupakiem do siatki trafił Stanisław Mikicej. W trzydziestej minucie kontrę miejscowych napędził Wojciech Rejman i przy współpracy z kolegami z zespołu sfinalizował ją kapitalnym uderzeniem z dystansu. Czarni też mieli swoje okazje. W trzydziestej ósmej minucie padł kolejny piękny gol w tym meczu, tym razem autorstwa Adriana Nowaka z rzutu wolnego. To nie koniec. W czterdziestej piątej minucie po kolejnej akcji Piotra Pindaka wynik meczu podwyższył znakomitym uderzeniem z szesnastu metrów Rafał Dusiło. Wynik meczu w pięćdziesiątej dziewiątej minucie ustalił Wojciech Rejman po podaniu Dusiły. J K S Jarosław Czarni Jasło cztery do jednego. Sobotnią serię kończymy meczem Karpat Krosno z Izolatorem Boguchwała. Wynik meczu otworzył w trzeciej minucie Karol Weiss, któremu po podaniu Szymona Dziadosza pozostało wpakować piłkę do pustej bramki. Niespełna pięć minut później Kamil Radul podał do Szymona Dziadosza, a ten z kilkunastu metrów podwyższył wynik na dwa do zera. W jedenastej minucie było już trzy do zera, bo po faulu na Szymonie Dziadoszu bramkę z rzutu karnego pewnym strzałem zdobył Kamil Radul.
Kolejne gole padały w drugiej połowie. W pięćdziesiątej drugiej minucie Karol Weiss podał do Raduliego, który dołożył do dorobku Karpat czwarte trafienie. Wynik meczu gospodarze ustalili w sześćdziesiątej minucie. Piłkę w pole karne zagrał Krystian Paczkowski, głową zgrał ją Karol Weiss, a akcję sfinalizował najlepszy snajper Krośnian Szymon Dziadosz. Karpaty Krosno, izolator Boguchwała pięć do zera. pięć goli padło też w Nowotańcu w meczu Kosmosu z Orłem Przeworsk, ale z przyczyn technicznych możemy pokazać jedynie trafienia w drugiej połowie. Do przerwy Kosmos prowadził trzy do zera, a po przerwie dwa gole dołożył Hubert Pieścior w siedemdziesiątej siódmej i osiemdziesiątej pierwszej minucie. Kosmos Nowotaniec Orzeł Przeworsk pięć do zera. W ostatnim meczu tej kolejki Stal Łańcut bezbramkowo zremisowała z Sokołem Kolbuszowa Dolna. Gospodarze mieli doskonałą okazję, żeby zdobyć decydującego gola, ale karnego nie wykorzystał Paweł Piątek. Dwudziesta siódma kolejka obfitowała w wyjątkowo piękne bramki. Duży krok w kierunku awansu do trzeciej ligi zrobił J K S Jarosław, który powiększył przewagę nad najgroźniejszym przeciwnikiem, czyli Sokołem Kolbuszowa Dolna. Drużyna trenera Marcina Wołowca po remisie w Łańcucie musi oglądać się za siebie, bo zbliża się do niej Iglopol Dębica. W dolnych rejonach tabeli nadzieję na zachowanie ligowego bytu przedłużył sobie Sokół Sieniawa. Z kolei grono spadkowiczów powiększyło się o rezerwy Stali Mielec. Jeżeli podoba Wam się nasz magazyn, to zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał na YouTube, na którym prezentujemy nie tylko piękne gole, ale też transmisje meczów od klasy B do czwartej ligi oraz spotkania Pucharu Polski. Dwudziesta ósma kolejka czwartej Ligi Podkarpackiej w najbliższy weekend, a w niej kolejne dziewięć emocjonujących spotkań. Do zobaczenia za tydzień.